Wiesz, zastanawiam się, pewnie masz dużo koleżanek aktorek, które są w wieku zbliżonym do twojego i które może tego szczęścia tyle nie miały.
A może nie chciały robić szpagatu?
Miałam okazję z nim już rozmawiać kilka razy i za każdym razem jego uśmiech po prostu zaraża, aż człowiek sam chce się uśmiechnąć, a jednocześnie zadaje zawsze tak trafione pytania.
One more thing.
Can you then apologize for that moment of weakness? Do you actually do that?
Actually, yesterday, it's funny you asked. The chemistry between us was good. You did a good job at shortening some of my answers. I liked the interaction with the audience.
Wspaniale było obserwować Maćka w radiu, kiedy byłem gościem w jego programie radiowym, kiedy mogłem zobaczyć, jak płynnie, z jaką łatwością prowadzi program, żonglując kilkoma językami.
Naprawdę musi być efektem ciężkiej pracy.
I ciężkiej pracy pewnie też szukamy u ludzi, których można wytypować pod kątem stypendium.
Ty jesteś człowiekiem otwartym, widać, że umiesz nawiązywać kontakt. Istotne jest to, że przy tobie ludzie się otwierają.
Pojawia się pytanie, czy właśnie też to traktujesz tak jak Kasia, trochę jako zobowiązanie?
Oczywiście, że tak.
Widzisz swoją przyszłość, Marcin, na uczelni? Czy to jest tak, że masz wrażenie, że studia, ten etap magisterski ma ci otworzyć drzwi, a później wyfruniesz świat?
<laughs> Można to traktować bardzo różnie. Ja chcę właściwie po części wyfrunąć świat, a po części jednak także związać się z uczelnią.
Jest tak bardzo mocno ciekawy świata, a jak jest ciekawy świata, to umie rozmawiać na przeróżne tematy właściwie ze wszystkimi. I to jest jakby największy sukces Macieja.